Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Obok mnie Marta Mistygacz, kapitanka S K K Polonia Warszawa. Po meczu e, ostatnim przed świętami z M B Zagłębiem Sosnowiec. Trener Gordon gdzieś tam po pierwszym meczu w Warszawie obiecywał, że rewanż będzie słodki, ale chyba za słodko dzisiaj nie było.
E, no nie, no przegrałyśmy. Wydaje mi się, że żadne e, jakby... Hej, e, trudno cokolwiek o takim meczu mówić. No jakby przegrałyśmy, przyjechałyśmy tutaj z ogromną chęcią, żeby rewanż był po naszej stronie.
Mhm. Syreny.
Impreza. E, ale niestety nie udało się.
Jakaś, jakaś tak na, na szybko jakieś przemyślenia? Co, co tutaj mogło być decydujące, że, że się nie powiodło?
Mm, też momentami jakby nie realizowałyśmy też założeń.
Mhm.
E, proste błędy, które kosztowały nas e, otwarte rzuty za trzy punkty. E, no i po raz któryś już z mecz z kolei nasze, nasza skuteczność tak za trzy jest bardzo delikatnie mówiąc tragiczna i
No tak, twój rzut był pierwszym celnym, a to była piętnasta próba całego zespołu, co jakby daje ogląd, jak ta sytuacja wyglądała.
mm, jakby ciężko, ciężko jakby nie wiem, nie wiem, nie wiem co to, co, co to zaradzić, bo jakby na treningach rzutowych i wszystko jest super, a na co przychodzi do czego, to tak naprawdę nie liczy się trening, tylko liczy się mecz.
Mhm.
Więc nieważne, jak dobre będziemy w treningu, jeśli w meczu tego nie będzie tego przełożenia, no to wyniki będą niestety takie, jakie są.
Mhm. Mhm. Ja tutaj akurat tak się zdarzyło, że byłam dzisiaj gdzieś blisko ławki i w pewnym momencie, no, jak y, meczu jakiś padł taki lekki zarzut ze strony trenera, że troszkę wam, że za mało charakteru pokazujecie w tym meczu. Wydaje mi się, że z kolei jak ty się pojawiłaś w pewnym właśnie krót, wkrótce potem na boisko, to gdzieś tam się dwoiłaś i troiłaś i starałaś się, żeby, żeby jednak ten charakter był, żeby ta presja w obronie była.
A, a dziękuję, dziękuję, że to widać, bo jakby jeśli tylko dostanę, dostaję minutę na boisku, to staram się, żeby to nie były przelatane, tylko żeby coś wnieść do drużyny.
Mhm.
Wiadomo, nie jestem największym strzelcem punktującym w historii koszykówki, więc, więc staram się jakby te inne rzeczy troszeczkę zrobić.
Masz inne zalety.
Też popełniłam dzisiaj dużo, bardzo dużo błędów i jakby wydaje mi się, że nie ma żadna...
No ale ko- koszykówka jest grą błędów. To, to, tak, tak to wygląda.
Tak, tak, wiem, wiem, wiem. Znaczy, żadna z nas chyba nie może po tym meczu podejść, powiedzieć grałam super mecz, zero błędów i e, fajnie.
Mhm.
Denerwuje bardzo to, że taki kolejny mecz, gdzie w zeszłym roku, w zeszłym roku, w zeszłym tygodniu z Pruszkowem wygrałyśmy, mm, ale jakby no, te problemy są cały czas takie same i naprawdę musimy znaleźć jakiś sposób, żeby temu zaradzić, bo ta frustracja również, e, mimo tego, że staramy się, żeby to nie przychodziło, to te kolejne nietrafione rzuty, czy jakieś takie błędy, które nie wiadomo dlaczego robimy, e, powodują frustrację ogromną na boisku, gdzie nawet najspokojniejsze głowy po prostu To jest taka presja i takie, taka niemoc też czasami, e, że chcemy to zrobić, a się nie daje.
Mhm. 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 Mhm.
I dlatego e, humory są jakie są aktualnie.
Może będą lepsze, ma, ba, mocno, mocno, mocno w to wierzymy.
Mamy nadzieję.
Jeszcze tak zapytam, bo e, co prawda wy macie jeszcze jeden zaleg- zaległy mecz pierwszej rundy z zespołem z Torunia, ale jakby gdzieś tam ta końcówka pierwszej rundy zawsze sprzyja pewnym podsumowaniom i gdzieś w sieci można znaleźć takie opinie, też patrząc na statystyki chyba można wysnuć takie wnioski, że Polonia jest taką drużyną, której siłą jest powiedzmy zespół, tak?
Mhm. Mhm.
Nie ma takiej jakiejś wyraźnej liderki. Czy nie myślisz, że może by właśnie taka liderka gdzieś tam się przydała, taka osoba, taka zawodniczka po prostu, która pociągnęłaby gdzieś tam za sobą, czy, czy byłoby...
Mhm. Ale mówimy o jakimś transferze, czy wykreowaniu, wykreowaniu jednej osoby?
Nie, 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 nie. Nie, nie. Nie, nie wiem, czy o wykreowaniu, tylko że mówię bardziej w kontekście, że może szkoda, że gdzieś tam przynajmniej do tej pory żadna z, żadna z was jakby się nie, jakby naturalnie się nie wykreowała w tej roli.
Eee, nie wykreowało się. Mm, zazwyczaj jest tak, że w drużynach jest jeden lider i punktowy, i który ciągnie zespół.
Mhm.
E, co prawda u nas właśnie nie ma, nie ma takiej osoby chyba jak na ten moment, skoro tak mówisz. Ja staram się nie czytać, staram się nie czytać komentarzy, jakby też inaczej jest, jak patrzę z boiska, inaczej jak ludzie e, patrzą kibice i patrzą osoby pośrednie, bo jakby za każdym razem mówimy, no z boku dużo widać, e, więc e, tak, tak, troszkę inaczej, jak się jest na boisku.
Tak mi się wydaje. To prawda, jak się w środku, to inny jest ogląd.
Eee, nie wiem. Ciężko mi teraz powiedzieć, bo jakby mam bardzo mocno w głowie to, co się działo dzisiaj i takie zrozumienie, niezrozumienie i takie, taka złość chyba taka po prostu sportowa, że, że kolejny mecz, który mogliśmy wygrać, nie idzie i to jest chyba taka, no może, wak- może wakacje, może jeszcze nie wakacje, może święta są od, <laughs> do tego, żeby, żeby po prostu przemyśleć niektóre rzeczy i, i po tej przerwie świątecznej przyjechać i zacząć treningi i na meczu z Poznaniem zmienić to, bo chyba wydaje mi się, że zarówno my, zawodniczki, jak i sztab trenerski i pewnie kibice e, chcieliby, żeby koszykówka w naszym wykonaniu wyglądała dużo lepiej.
Mhm. Mhm.
E, nie tylko e, efektownie, ale również efektywnie.
Myślę, że życzę tego i, i tobie, i całej drużynie z, z całego, z całego serducha świątecznie.
Tak, ja wszystkim tylko.
Jakieś plany na święta opowiesz? Troszkę więcej? Jakie są?
Mm, dom, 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 wrocławski dom, e, rodzinny dom wrocławski, e, plus jeszcze bardziej rodzinny dom wsowski.
Dom. Dom wrocławski rodzinnie.
E, więc czas z rodziną. Zdecydowanie czas z rodziną.
Życzę, żeby był miły, wartościowy, spokojny, radosny i wszystkiego, wszystkiego dobrego.
Dziękuję, dziękuję. Dziękuję. Ja jeszcze bym chciała w imieniu zawodniczek i pewnie całego sztabu życzyć wszystkim wesołych świąt, spokojnych, e, pełnych radości, wytchnienia e, i miło spędzonego czasu w gronie najbliższych.
Dołączam się bardzo i dziękuję, dziękuję i, i dziękuję oczywiście też z całego serca i do zobaczenia.
Dziękuję.
Oby w lepszych nastrojach.
Do zobaczenia. Mam nadzieję.
No, uścisnę.
Postaramy się.